Cześć! Dzisiaj dosyć zwięzłe wideo, w którym pokażę Wam postęp prac nad moim modelem amerykańskiego lotniskowca USS Enterprise CV-6, oczywiście w skali 1:32. Na razie oczywiście pracujemy nad mniej więcej takim wycinkiem 23-metrowym, znaczy w prawdziwej skali, około 23, wycinek 23 metrów ze śródokręcia tego pięknego statku. Słuchajcie, dosyć podciągnąłem już robotę, więc teraz pokażę Wam mniej więcej, na jakim jestem etapie, tutaj do czego doszedłem, co mi się tutaj wyklarowało, parę szczegółów Wam pokażę, no i to nie powinno zająć długo. Dzisiaj chcę jeszcze troszeczkę właśnie z rozpędu, jeszcze chcę dzisiaj troszeczkę tutaj podgonić, więc no, przechodzimy do oglądania. Okej, tak to się wszystko klaruje. Słuchajcie, to nie ma żadnej wielkiej filozofii. Mamy tutaj taką konstrukcję dosyć mocną, taką skrzyniową. To jest z elementami takimi właśnie, no powiedziałbym, stabilizującymi, ale lekkimi. No bo nie chciałem też, żeby to jakaś była, wiecie, no, przesadnie ciężka konstrukcja. Chociaż raczej to jest tak, że teraz staram się robić to troszeczkę nadmiarowo mocno, a później w późniejszych etapach oczywiście, jeżeli będę kontynuować z kolejnymi modułami tego lotniskowca, to będę starał się, już mając wiedzę z tego odcinka, będę starał się ją odchudzać. Ale w tym momencie doszedłem już do tego i nie będę już tutaj nic zmieniać. Do takiego modułu właśnie, do takiego, przepraszam, sposobu budowy. Tu mamy taką budowę skrzynkową, te słupy takie, które właśnie tutaj i takie opaski to są de facto, słuchajcie, odpowiednio zachodzące na siebie te płytki takie tam, nie wiem, chyba 4 na 8, które, no i w sumie po 3, więc one tam odpowiednio się zazębiają. To tutaj na przykład, o tutaj lepiej to widać, gdzie są różne kolory, więc to się tutaj będzie na pewno ładnie trzymać. Słuchajcie, i teraz tak, aha, tutaj zostawiłem jedno wyjątkowe miejsce, takie podwyższenie, które ma pokazywać Wam, gdzie dopiero, ile jeszcze mi brakuje do poziomu pokładu hangarowego. I tutaj właśnie postawiłem sobie korsarza ze złożonymi skrzydłami. Wyobraźmy sobie, że on właśnie stoi tam w hangarze, poniżej pokładu lotniskowego. No to zobaczcie, jeszcze mi no, troszeczkę brakuje tutaj do poziomu pokładu lotniskowego. O, to może pokażę, przygotowałem tutaj jeszcze takie coś. Zobaczcie, tutaj jest rzut z boku, oczywiście w tej samej skali. No zobaczcie, tutaj To ja jestem obecnie tutaj właśnie na tym poziomie, tak? Tutaj, gdzie sięga ta. Ja mam wybudowane do tego miejsca. Tutaj będzie są takie te dwie grubsze linie powyżej troszeczkę, to jest właśnie poziom pokładu hangarowego. Tutaj zaczyna się de facto już w środku zaczyna się ta nadbudowa, ta taka wysoka wieża, ale ten pokład właśnie lotniskowy jest dopiero tutaj. On jest mniej więcej u mnie w modelu będzie na wysokości 50 cm. No to zobaczycie zaraz tam jak to, ile jeszcze nam brakuje do tego. No i dalej oczywiście ogromna, ogromna ta nadbudowa. I słuchajcie, ja już prawdopodobnie, żeby troszeczkę było ciekawiej, to żebym mógł wam pokazywać już coś, to zacznę, zanim tutaj jeszcze nie będzie skończone, a ja już zacznę budować powiedzmy od tego momentu tą nadbudówkę, żebym miał też wam do pokazywania jakieś ciekawsze elementy, no bo tak naprawdę to jeszcze dosyć długo tutaj no nie będzie żadnych ciekawych elementów, bo tak, w ogóle do tego miejsca, do poziomu pokładu hangarowego, to w ogóle to ma być zamknięta skrzynia i nic, co tam się w środku znajduje, mnie tak naprawdę nie obchodzi. Ma być tylko solidną podstawą do dalszych naszych prac. Natomiast już tutaj, od tego momentu, tutaj już będą, wiecie, wszystko będzie zrobione w szarych kafeleczkach i odpowiednio tam detale, jakieś tam, wiecie, szczegóły techniczne, maszyny właśnie z hangaru. I te filary też, co prawda one nie będą idealnie tak jak w prawdziwym statku, bo będą musiały być troszeczkę mocniejsze, żeby utrzymać tam, wiecie, zbudowany z klocków pokład ten lotniskowy, ale będę starał się to oczywiście odpowiednio tam już zrobić tak ładnie, bo tam będzie można, w tą sekcję będzie można już zaglądać, nie? Tutaj zobaczcie, oczywiście dwa takie elementy wystające, de facto ustalające później, jeżeli oczywiście będę kontynuować projekt, żeby można było je po prostu zsunąć w oczywistym miejscu i one będą do siebie pasować. Tutaj pozostawiłem z kolei w tej ścianie pozostawiłem dziury na takie elementy ustalające, które byłyby z tamtego modułu i tak to wygląda. W tym miejscu tutaj widzimy wstępny projekt, taki dosłownie jeden wycinek już zrobionego, oczywiście z szarych klocków profilu burty. Ja sobie te profile sobie oczywiście też przeskalowałem wraz z całymi planami okrętu. One akurat są z drugiej strony, na drugą stronę, ale to nie ma znaczenia. I chcę Wam pokazać, jak to teraz oczywiście dalej będę robić, ponieważ teraz tak, wszędzie tutaj zostawiłem sobie, używając tych takich elementów z boczną taką płytką z wypustami, możliwość zamontowania de facto już tutaj tych płytek 16 na 16.
Akurat to jest nieważne, nie będziemy teraz tego przyczepiać i to tak samo tutaj, tak samo tutaj. I ponieważ teraz jesteśmy już, budujemy w bok, będę mógł sobie regulować tutaj, zobaczcie jak będę, bo oczywiście zobaczcie, tutaj nie wiem, czy to dobrze widać, tu jest ten mój przygotowany, ten mój plan tego, jak to ma dokładnie iść. I dzięki temu będę mógł tutaj, zobaczcie, się tak bardzo o 1/3, czyli właśnie o płyteczkę będę mógł tutaj się oddalać coraz bardziej, żeby to było jak najbardziej, tak wiecie, płynnie. No i oczywiście tutaj będę starał się z kosami, czyli będę potrzebować o jakąś oszałamiającą liczbę tych wszystkich skosów różnego rodzaju, ale mam to już dosyć dobrze dobrane, tak żeby właśnie, żeby był zachowany ten, tutaj będę miał jeszcze co najmniej dwa poziomy regulacji, albo będę to musiał jeszcze tam wydłużyć o jeden, zobaczymy, żeby ten łuczek był taki, wiecie, odpowiednio płynny, bo te linie, wiadomo, przy okrętach są takie zawsze bardzo płynne i będę się przesuwać coraz dalej i będę coraz bardziej odsuwał konstrukcję. Tutaj, gdzie zobaczcie, będzie coraz już więcej miejsca pustego z tyłu, to będę robić takie komory de facto, komory wypełniające. Tak samo tutaj, zobaczcie, jak już, bo ta ściana nośna musi być tutaj, ona tutaj będzie. Nie będę nic tutaj się przesuwać o trochę, nic z tych rzeczy, tylko tu będę robić później takie komory wypełniające jeszcze, które de facto no jakby pozwolą zaoszczędzić liczbę klocków, tak? Nie jestem szaleńcem, żeby teraz tutaj wszystko tutaj wypełniać szczelnie elementami. No i tutaj będę wszystko mam tutaj mniej więcej przemyślane, więc będę mógł tutaj spokojnie wyprofilować ładnie całe te burty. O, tu może, żebyście sobie jeszcze lepiej to wyobrazili, to dołóżmy sobie jeszcze tych skosów tutaj. O, i tu to będzie leciało w ten sposób, czyli tutaj już wyraźnie będzie miejsce na taką no, skrzynkę taką, która będzie nam tutaj dystansować tą konstrukcję coraz bardziej. No to wszystko będzie nam się tutaj bardzo dobrze spinać, zwłaszcza że tutaj będziemy mogli już zrobić te takie cegiełki z bocznymi wypustami, już na płasko zlicowanymi i one będzie można wyregulować tak, żeby one mi się wpinały tutaj w płytki, które będą się wysuwać z nad tego poziomu, nie? I jeszcze tutaj Wam pokażę, gdzie mniej więcej będzie dopiero pokład lotniskowy. To tutaj zobaczcie, tutaj gdzie trzymam kciukiem na miarce, 50 cm. Dopiero tutaj będzie ten pokład, gdzie samoloty lądowały, a cała nadbudówka jeszcze oczywiście, która będzie się znajdować z tej strony, będzie wysoko się pnąć do góry. Ok, dosyć już tego ględzenia na dzisiaj. Jeśli podoba się Wam to, co tutaj się tworzy, to zostawcie tam łapkę w górę i jakiś tam zagrzewający do boju komentarz. No i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!